Dość nietypowym, bo i pokażę wam dzisiaj darmowego VIP-a i piszcie w komentarzach, czy działa. Najpierw musicie zrobić sobie nowe konto, jakie chcecie. Ja tutaj jeszcze trochę zmienię. I piszcie w komentarzach, czy działa, bo ja pierwszy raz próbuję i nie wiem, czy na pewno będzie działać. Więc piszcie w komentarzach. I mam nadzieję, że działa. <laughs> Bo będę mówić znajomym, może próbują. No. Więc te spodnie, bo one mi się podobają bardziej. To mój kolor. Jak dzisiaj już nagrywałam chyba już dwa odcinki, ale nie wrzucę ich tak szybko. Tutaj czarne spodnie może. Tak trochę śmiesznie wygląda. I chyba zmienię kolor jednak, bo czarny nie pasuje. Trochę dziwnie to wygląda. Jakiś losowy kolor. Nie wolę czerwony. <laughs> No, czerwień. No, są czerwony już, ale dobra. Musimy jeszcze raz. Czerwień. Okej. Teraz buty, no i przechodzimy. I ja tutaj mam taką sobie karteczkę z różnymi kontami, które no już, no jedno konto, które chciałam wykorzystać do tego odcinka, niestety jest źle, coś nie mogę wejść. No ale cóż, robimy po prostu nowe już konto. Budki, nie wiem. Ej, nie wiem, co te budki były? Nie wiem, ale wezmę inne. Jakieś ładniejsze. Może te. Nie, dobra, kolor, tylko zmienię no czarne. No i okej, zrobię. I tak, od razu mówię, że chyba będzie krótka przerwa. I dlaczego, powiem dlaczego w innym odcinku, ale może będzie zła jakość filmików, bo będę nagrywać zwykłą kamerą, ale nieważne. Login muszę sobie jakiś wymyśleć, jakieś fajne. A miałam, już miałam. Wykrzyknik Maja.
Dolar. Mam nadzieję, że nie jest zajęte. Zajęte! Dobra, no to wykrzyknik Kicia może. Wykrzyknik. Wykrzyknik K, I, C, I, A. Mam nadzieję. Zajęte? Nie. O. Dobra. Wykrzyknik K, I, C, I, A. Dolar. Dobra. I hasło muszę jakieś wymyśleć. Myślę sobie. Może być? Może być. Dobra. Dobra. I dlaczego musicie sobie stworzyć nowe konto? Dlatego, bo ja próbowałam na swoim normalnym, na ziomalowie, ale nie mogłam. Nie było tego. Także nie możecie. I szukałam sobie w internecie jakiejś porady na to, żeby zrobić o tym filmik. No i znalazłam. Więc dlatego robię ten filmik, tylko z tego powodu. Tak. I nie będziemy tu klikać w zakładki zostań VIP, coś takiego, tylko sami zobaczycie. Sami zobaczycie co. To pominiemy, bo nie chcę tego teraz. Otworzymy te prezenty. Tutaj może, nie wiem. To nie chcę. No będę wchodzić na to konto, no ale no nie tak. I tak. Podobno dwa wykrzykniki. Nie, nie, dwa wykrzykniki, kurczę. Ja już wiem. Jeszcze jeden wykrzyknik. Dwa wykrzykniki, kurczę. Jestem jakaś upośledzona, czy co? Dobra. No, Jezu, przepraszam was bardzo, że się tak zacina ten komputer. I tak. Podobno tutaj mamy wpisać. Jak tutaj klikacie nie, żeby nie wysyłać. I tak.
Nie wiem, czy małpa, czy nie. No ale cóż, czekajcie. Ja bym mogła to zobaczyć teraz. Dobra. Dobra. Dyski. Zobaczę, czy dobrze. To. Dobra. I tak gdzieś około 3 godzinki albo 4. Tak zobaczyłam. No, będziecie mieć VIPa na 3 miesiące Elite. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piszcie w komentarzach, czy udało wam, czy działa to. No i pa pa!